There will be time for revenge, said the woodswoman. But now it is time to make amends and mourn. Kairve started preparations for his father's funeral. The old woman promised him that afterward he would know everything he needs to find those responsible. For now, though, it was time to gather all the Blood Brothers and give Jarl a funeral he deserved. We shall inform people about Jarl's death and make preparations for the funeral.
No siemanko ekipa, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Słuchajcie, kontynuujemy przygodę naszego Kamila, niestrudzonego i niezwyciężonego jednookiego czarnoksiężnika łucznika. Także z tego, co zauważyłem, to będziemy dzisiaj mieli raczej taką bieganinę niż jakąś wartką akcję. Co my tutaj mamy, słuchajcie? Prawowity pochówek. Zaproś braci ojca na pogrzeb. Dobra, okej. Zamów miód pitny na uroczystość. Dobre. Kup drewno, by zbudować łódź pogrzebową. Znajdź stare uroczyste insygnie ojca. Ojej. No i Kamil nie może umrzeć. Dobra, no to będzie chyba najważniejsze.
Som du önskar.
Słuchajcie, od razu sobie wezmę, przyspieszę trochę gierkę na, myślę tak, na dwójkę. Tak myślę, że będzie ok, bo on strasznie wolno chodzi i nie chciałbym, żeby ten filmik też trwał nie wiadomo ile. Także słuchajcie, dobra, idziemy sobie najpierw tutaj na lewą stronę, zobaczymy tutaj, co nam pokaże wskaźnik na dole.
Din önskan är min lag.
Idą, ciągle idą. Znaczy nie wiem, no nie wiem, czy on to powiedział, w każdym razie ja tak będę tłumaczył jego język, bo taki ma język fajny. Nie wiem, czy to nordycki, czy nie. Pewnie Kat mnie zaraz poprawi w komentarzu. Nasza chodząca Wikipedia. Także serdecznie, Kat, cię pozdrawiam. Strażnik bramy. Twój ojciec ukrył cenne insygnie gdzieś za tą bramą. Możemy ci pomóc w ich odnalezieniu, ale brama była zamknięta przez tak długi czas, że nie wiadomo, czy nie napotkamy tam jakiejś dzikiej zwierzyny. No dobra, dobra, zobaczymy, co tam będzie.
There might be feral beasts in these woods. We could pin them down and finish them with the poisonous bomb.
Aha, dobra, czyli tutaj nam lektorka podpowiada, że mamy kolejną umiejętność trująca bomba, tak? Czyli Kamil rzuca bombę, która zadaje obrażenia. No okej, mam nadzieję, że nie spotkamy piżmowoła, już biegną, Jezus! Już tak szybko? Ja nawet się nie zdążyłem przygotować jeszcze psychicznie na tą walkę, a oni... A, dobra.
Nie było tematu.
På väg.
Chyba że jeszcze jakaś akcja przybędzie, jeszcze jakieś wilcy nam przybiegną tutaj, czy nie? Czy już nie przybiegną? I chyba nie. I to by było na tyle, tak? Z wilców? Boże, nie zdążyłem się jeszcze przygotować mentalnie do tej walki, a tu już wyskoczyli do mnie, zaskoczyli mnie.
Nästan!
Ale dobra, chyba to by było na tyle. Zobaczmy.
So there it is.
Aha.
Jarl knew where to hide his regalia, but it is time for them to be united again.
Okej. No dobra, czyli rozumiem, że to by było chyba na tyle, jeżeli chodzi o walkę.
På väg.
A dlaczego? Aha, bo wy ze mną już nie podążacie. No dobra, dobra, gdzie, tak, mamy tą insygnię? Chyba mamy, tak? Nie wiem, chyba zebrał. Nie ma tutaj jakiejś opcji ekwipunku ani nic, mogę sobie tylko podejrzeć statystyki. Powiem szczerze, że ten Kamil to raczej taki słaby. No dobra, nieważne, dobra, lecimy dalej, słuchajcie.
Nästan!
Lecimy dalej, bo tu widzę, że dużo biegania chyba będzie po tej mapie. Co my mamy najbliżej? Najbliżej mamy na górze tutaj jakiś wskaźnik, także polećmy sobie go, zobaczmy od razu. Zaproś braci ojca na pogrzeb. Podejrzewam, że to będzie tutaj. Tak, tu jest chyba jeden brat. Tu jest drugi. To jest pytanie, tu. Tu jest trzeci brat prawdopodobnie, a tutaj co jest? A tutaj też jest coś, co... O, jakaś woda, chyba będziemy musieli przepłynąć. A no tak, bo łódź musimy zbudować. Ale to łódź pogrzebową. Dobra, nieważne. Zobaczymy, słuchajcie. Dobra, tu jest wieżyczka, sobie oblukajmy, czy tutaj coś nam pokaże ładnego. Powiem wam szczerze, że kurczę, kampania mi się strasznie podoba w tej grze. O, pojawiła się wroga armia. Wilcy są w ukryciu. Dobra, a to możemy ich zostawić chyba w spokoju, nie?
Som du önskar.
Chyba możemy ich zostawić w spokoju. A tu jakaś sarenka biega, proszę. Jelonek. O, nawet dużo jelonków. Dobra, ale to nie o jelonkach dzisiaj będziemy rozmawiać, słuchajcie, tylko idziemy przygotować pogrzeb. Mam nadzieję, że będę mógł zostawić te wilcy w spokoju. Bo nie chciałbym ich zabijać.
There he is. Jarl's old blood brother, our best warrior. We have to tell him what happened.
A, dobra. Siema, wujek. Oddamy wspólnie cześć twojemu ojcu, lecz najpierw wystrzelamy kilka strzał na strzelnicy. Często chodziliśmy tam z Jarlem. A. No, okej, zróbmy to, co ojciec kochał najbardziej. Pojawiła się wroga armia znowu? A nie, to cały czas te wilcy, tak? Gdzie są te strzały? A, o, tu są, dobra. Idziemy?
Okej.
Okej. To idziemy. Idziemy postrzelać. Co tatuś lubił robić? Tatuś lubił strzelać z łuku.
Okej. A ty byś się może dołączył do zabawy, nie? A teraz dołączysz się do zabawy?
Hugg ner honom!
O, dołączy się, dobra. A jakbyście tak we dwoje strzelali.
På väg!
O.
Dö!
No i dobra, mamy to. A ty już sobie idziesz, tak? Mhm. No dobra, mistrz łucznictwa weźmie... Coś tam nie zdążyłem przeczytać. Co my tu... Aha, czyli to by było na tyle, tak? Z tego questa? A, no to nieźle, nieźle, nieźle.
Din önskan är min lag.
To idziemy dalej. Jak już tu jesteśmy, to pójdziemy na górę.
It feels like Jarl is still looking after us.
No tak. On był wielkim jarlem.
The mead for the feast is indispensable.
Wielkim...
We should ask the apiarist for some.
Mhm, dobra, czyli to nie jest brat kolejny, tylko to jest pasieka, tak? Okay. To byłby zaszczyt dostarczyć miód pitny na pogrzeb jarla. Jeśli zaś chodzi o łódź, potrzebujemy czegoś wyjątkowego. Chodź z nami. Zabierzemy nieopodal trochę miodu i do... A, od dzikich pszczół. Okej. Z pewnością dołączymy później. Ojejku, a co to? <gasps> Pszczelarze! To znaczy... klony. No właśnie to jest to, co powiedziałem na poprzednim materiale, tak? Podoba mi się grafika w tej grze, bo naprawdę jest ładna, ale no jeżeli chodzi o postacie, no to kurczę, mogliby się autorzy bardziej postarać. No chociaż nie wiem, kolor brody im zmienić, bo to taki mówię, atak klonów trochę, nie? No ale w sumie nie można mieć wszystkiego. No jakie ładne pole maków. Chyba maki, nie wiem. Maki, chryzantemy, nie wiem. Dobra, co my teraz mamy zrobić? Aha. Ogłusz pszczoły pszczelim dymem i zbierz miód. 4 sztuki.
Jag förstår.
A, czyli rozumiem, że to jest tutaj, tak? Pszczeli dym. Dym odstrasza pszczoły, co pozwala zebrać miód. No okej. Znaczy, no w sumie ma to sens, tak?
Those bees are especially fierce. Bee smoke should calm them down for a short period of time, but we have to hurry.
Mhm, dobra, czyli to jest też jakaś czasówka. Dobra, to robimy tak. I tak.
Inte långt ifrån.
I zbieraj miód. No zbieraj ten miód. Dobra, i uciekać. Jesteśmy atakowani. I jeszcze mi pszczelarz zginie. O nie, na szczęście. Niewiele brakło. Dobra, jeden miodek mamy.
Okej.
Okej. Mamy jeden miodek, teraz będziemy mieli drugi miodek, to może jeszcze trochę bliżej byśmy podeszli. I hadzioga. I zbieraj miodek. Dobra, jest miodek i uciekamy. No i znowu... Oj, padł mi pszczelarz, no i co ja teraz zrobię?
Som du önskar.
Mam tylko dwóch pszczelarzy. Gdzie to jeszcze jest? A tutaj, dobra.
Ja nawet nie wiedziałem, że można umrzeć poprzez zbieranie miodu. Znaczy, no jak ktoś jest uczulony na pszczeli jad. Jest coś takiego jak pszczeli jad? Chyba jest, nie wiem. Nie wiem, nie znam się, ja tutaj tylko zbieram miód.
Jag förstår.
Dobra, już, dawaj, szybko, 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 szybko. No zbieraj ten miód. Dobra, uciekaj, uciekaj. No a ty gdzie żeś tam polas, ty kamoniu jeden, wyłaź mi stamtąd. Dobra, musimy poczekać, bo cooldown mamy na pszczeli dym. O. I zbieraj miód.
Okej.
Dobra, panie i panowie... Oj, wyparowali. <laughs> Panie i panowie, mamy to. 700 miodu łącznie. Co tam dalej? Kup drewno, by zbudować łódź pogrzebową. Okej.
Jag förstår.
Tak trochę z niemiecka on zajeżdża. Nie wiem, czy tutaj na dół trzeba iść, czy... A tutaj pewnie mostem, dobra. Chodź tu. Ogólnie tak jak powiedziałem, no jeżeli chodzi o kampanię w tej grze, to mi się na razie póki co podoba. Ja wiem, że nie jest to jakoś strasznie wymagająca ta kampania, ani nic. Ale powiem wam szczerze, biorąc pod uwagę ostatnie kampanie Gromem, tamte walki takie, co były, rozbudowanie miasta, to taka fajna odskocznia trochę.
We must inform the rest.
No przecież wiem. Mówiłaś mi to na samym początku. A to co to? Mistrzowie. A my mistrzów nie chcemy. Siema wujek. Jarl nie żyje? Nic więcej nie mów, idziemy z tobą. No spoko. Ale ja idę tam. Halo. Halo. Dobra, nieważne. Chyba im się kierunki pomyliły. Dobra. Cóż. Cóż poradzić, no. W tamtych czasach nie mieli kompasów, ani nic. A podobno wikingowie byli tacy świetni z tych odnajdywania kierunków, ale to chyba na wodzie tylko.
På väg.
Dobra, jeszcze jednego brata trzeba zaprosić. Nie wiem, czy to będzie teraz ten brat, czy nie. Halo, dzień dobry, wujek, jesteś w domu? Dzień dobry. Mamy wystarczająco dużo drewna w magazynach, jednak musimy je zachować na zapas. Wilki rozmnożyły się obficie ubiegłej wiosny, przez co musieliśmy zaprzestać produkcji. <gasps> Niech zbiorą się wszyscy mężczyźni, pomożemy wam unicestwić te bestie.
The funeral boat must be made from the finest wood.
O!
We shall help them get rid of the wolves to collect it.
Okej.
Dostałem taką armię, jakbym, nie wiem, miał iść na, kurczę, jakąś wielką armię wilków. No dobra. A, rozumiem, że w tym obrębie mamy, tak? Łazić po... O, są wilcy.
Attackera.
Atakiera. Atakiera wilców. A co to, tylko 10 i tylko to wszystko?
O, kolejne się pojawiły.
Döda honom.
Siema, wilcy. Dziabaj je włócznią. No i dobra. O, zima przyszła. To teraz wilcy będą bardziej chyba agresywne. Czekajcie, pojawiła się wroga armia, ale gdzie? O, jest! Dobra, mamy. Bombkę rzucimy. Rzuć śmierdziucha. Ciekawe, czy to na moich też atak ten działa. Oj, tu kolejne idą.
Lämna ingen av dem vid liv.
Nie wiem, co powiedziałeś. O, tutaj dobra armia idzie. Stary, nie wiem, co powiedziałeś, ale zgadzam się z tobą. Dobra, tych to może byśmy tak trochę ogłuszyli. O, ale wyparowały. To było dobre. To było dobre.
På väg.
O, chyba mi jakaś jednostka awansowała. To nieźle. Tam widzę chyba kolejne wilcy. Halo, wilcy? O, jest. No, ej. Fajny system jest ukrywania się w krzakach, jeżeli chodzi o jednostki. Bardzo, bardzo fajnie jest to pomyślane. To jest... O, już koniec? Wróć, by sfinalizować transakcję. Dobra, ale ej... Aha, bo wy sobie już idziecie.
Nästan.
Znowu zostałem sam. Jak to było w tej piosence? Znów jestem sam. Dobra, nie będę śpiewał, słuchajcie. Nie będę śpiewał, bo to nie jest okazja na śpiewanie. Słuchajcie, tu jest bardzo przykra sprawa. Tutaj jest pogrzeb Jarla. Możemy wrócić do pracy. Dziękujemy ci. Drewno należy do ciebie. Odnowiliśmy także bastion twojego ojca. Jest twój. Niech Odyn będzie z tobą. Aha, dobra, czyli tutaj na dole gdzieś jest, tak?
Som du önskar.
Posiadasz drewno na zbudowanie łodzi. Fajnie. Super, będę mógł sobie zbudować łódkę. A mogę coś w ogóle zbudować? A, tylko łódkę. To taki, powiem szczerze, trochę słaby ten bastion. Skoro mogę tylko łódkę zbudować. No ale... Nie można mieć wszystkiego.
Jag förstår.
Gdzie jest ten bastion? Gdzieś tu na dole. Ale mam ładny bastion. Szkoda, że nie mogę wejść w interakcję z nim w ogóle, ale no dobra, no wierzę, że to jest mój bastion, tak? Aha, buduj łódź. Buduj. O, idą jakieś chłopki. Znaczy jeden w sensie. Po co mi ta łódź tutaj w sumie jest? A, dobra, bo ja muszę dopłynąć do niego. A, to takie sprytne było. Siadaj na łódź.
Nästan.
Przepłyń jezioro, by zaprosić ostatniego gościa. No to powiem wam szczerze, że bardzo daleko muszę płynąć, no ale dobra, <laughs> słuchajcie.
Ja podejrzewam, że wpław też bym mógł to przepłynąć, no ale... Hopsa. O! A tu psikus, bo wujek nie żyje. Kurczę. No, halo.
Okej.
No, okej. O, no, nie? Wygląda na to, że ukochany sojusznik ojca już do niego dołączył w Walhali. Żegnaj, stary przyjacielu. Jorgen II. No to... Oko. To co to? To takie ładne, czy ja tu mogę pokręcić tym? Ty jaki bajer! Ej, dobra, to w sumie nie będę musiał naokoło teraz biec. No, sprowadź Kamila z powrotem do wioski. No dobra.
Okej.
Okej, no to okej. Płyń, Kamilu. Jedno wiosłowa łódź osobowa. Gdzie my tam? Aha, tam mamy iść, tak?
Som du önskar.
Znaczy płynąć w sensie. Oj, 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 oj. Jakieś stroboskopy mi się włączyły. O, już przestało. Tak, no niestety to są takie mankamenty. Ej, ty, ale nie wpłyń w... Dobra, nieważne, nie było tematu. Tak, to są takie mankamenty, jeżeli chodzi o tą grę. Czasami potrafi takie dziwne jakieś stroboskopy wyrzucić.
På väg.
Mam nadzieję, że tego na filmiku nie będzie tak strasznie, nie będzie takie strasznie irytujące. A ty co, kim ty jesteś tutaj? A ty tutaj tak se... A dobra, bo to jest ten mistrz łucznictwa, tak? No okej. A tutaj są te... No okej. No jestem w wiosce i co dalej? Zbuduj łódź pogrzebową dla ojca. Mhm. Kopczyk. Znaczy to jest ten. Ołtarz pogrzebowy ogólnie, nie? Łódź, nie tak? Czekaj. O, tu! Uroczysta łódź. No dobra, zbuduj. Nie no, powiem wam szczerze, że kurczę, nie ma to tamto. Ładnie to wygląda, ładnie, podoba mi się. Ciekawe, czy też będzie tak się normalnie płonął, jak na filmikach. Zaraz zobaczymy. Ogólnie nie przechodziłem wcześniej tej kampanii, bo taki miałem najpierw... Pierwszy plan był taki, żeby przejść kampanię i dopiero później ewentualnie przygotowany pod materiał zobaczyć, jak to będzie wyglądało.
And so the journey of one crow came to an end, and another chapter in the Crow Clan saga began.
Ej! Nie no, muszę wam powiedzieć, że ładnie to wygląda. Bardzo mi się podoba. Tylko że co, to już by był koniec? Chyba na to wychodzi.
Także spoczywaj, Jarlu.
Kairve honored his father, and now, armed with the knowledge from the woodswoman, he prepared to venture forth to the northern reaches of Frozenheim.
Czyli to dopiero początek przed nami jest. Co, tuptasz sobie? Tak sam? Sam, samotny? Samotnik? A, no i to koniec. Słuchajcie, no to tak by się prezentowała mniej więcej, że tak powiem, drugi rozdział naszej sagi kolegi Kamila. Także co, no słuchajcie, nie będę zaczynał następnej. Następną zaczniemy na kolejne materiały, na materiale. Tak, właśnie. No, mam nadzieję, że wam się podobało, słuchajcie, króciutki filmik. Mówię, mam nadzieję, że następne rozdziały będą bardziej, że tak powiem, wymagające i bardziej jakoś takie, no wiecie, żeby też się coś działo. No. Ale w sumie no, nie jest źle. Jak na razie ja oceniam grę na plus, tak? Bardzo mi się podoba. Jeżeli chodzi o grafikę, jeżeli chodzi o fabułę, też jest dosyć interesująca. Mam nadzieję, że się rozwinie dalej i będzie jeszcze bardziej interesująca. Dobra, słuchajcie, w takim razie ja się z wami żegnam. Dzięki serdeczne za to, że byliście, że oglądaliście i do następnego. Trzymajcie się, pa pa.